Bezpieczniki Taurona Włącz dla dobra dziecka to program edukacyjny realizowany przez spółkę Tauron Dystrybucja we współpracy z Fundacją Tauron. Program adresowany jest do najmłodszych użytkowników energii elektrycznej, czyli przedszkolaków, ale także uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych.
Włącz bezpiecznik! Bezpiecznik! Wyłącz!
Zajęcia edukacyjne prowadzone są przez przeszkolonych pracowników Taurona Dystrybucji. Prowadzą oni te lekcje przy użyciu nowoczesnych materiałów edukacyjnych stworzonych specjalnie na potrzeby tego programu.
Uwaga, sprawdzamy, czy kamień przewodzi prąd. Co wy na to?
Jest to film, jest to prezentacja multimedialna. Oprócz tego każde dziecko biorące udział w zajęciach otrzymuje zeszyt edukacyjny.
Mamy dla was film! Chcecie obejrzeć film?
W czasie lekcji dzieci poznają zasady bezpiecznego korzystania z domowych urządzeń elektrycznych. Mówimy również o tym, co to jest prąd elektryczny, w jaki sposób jest wytwarzany, jak trafia do naszych domów. Dzieci bardzo aktywnie uczestniczą, czyli chcą odpowiadać, uważnie oglądają film, reagują wtedy, kiedy na filmie pokazywane jest zagrożenie. Dzieci najczęściej pytają o to, czy prąd widać, czy błyskawica to też prąd, dlaczego ptaki mogą bezpiecznie siadać na przewodzie i nic im się nie dzieje.
Zainteresowanie programem ze strony szkół jest bardzo duże, co nas oczywiście ogromnie cieszy. W każdym miesiącu, w każdym z 11 oddziałów spółki odbywa się średnio około 20 lekcji. Oznacza to, że niemal każdego dnia takie lekcje w szkołach się odbywają. Do programu można przystąpić bardzo łatwo i szybko, wypełniając formularz zgłoszeniowy dostępny na stronie internetowej programu www.bezpiecznikitaurona.pl.
Wasza szkoła otrzymuje certyfikat Bezpieczniki Taurona.